Hej, siemanko, z tej strony Skinner, będziemy grać w Gacha Life. Jak widzicie, tutaj jest mój skin chłopaka. Jak chcecie go, nie chcecie, żebym ulepszała go, no to proszę bardzo. Tu jest taki jeden mały. Jak coś, to jest gej i to jest gej. To jest dziewczyna i to jest chłopak jakiś. To jest dziewczynka, chłopak i chłopak. Dobrze. No i teraz będę tego ten ulepszać trochę. Mm. I teraz może zrobimy kubkę? Nie. Nie zrobimy. Tu je, dobra. Zróbmy tak i na przykład weźmy może takie uszka? Nie. Dobra. To tak i tak i tak. To takie uznajmy. Dobra. No i właśnie. Powiedzcie mi, jaki jest ładny. Hmm. Uznajmy, że takie. No dobra. Może być chyba takie, jak chcecie, żebym pograła w Wildcrafta, to piszcie w komentarzu. Dobra, uznajmy, że takie. Te ogonek taki może być. Nie wiem co. Y, Oder może. Mm. Skrzydło nie. Skraf. O, będzie miał obróżkę. Dobra. No to teraz y, kończymy nagrywać. No to papatki.